Z tego, co rozmawiałem z kierownictwem Powiatowego Zarządu Dróg, to ta droga będzie do 2025 roku remontowana.
Same zakręty.
Do końca, no.
I wy Państwo macie nadzieję taką, że
Tego czy czwartego?
Piątego.
ktoś Wam tam mówi, obiecuje, że w trakcie tej przebudowy są w stanie dalej pociągnąć chodnik, tak?
No niby tak.
Ale z tego, co widzę, to pan wójt Bernard Stawiarski chwali się w Chełmieckim Kurierku w 2021 roku, że miało być 2 km na 3,5 km w odcinku drogi miał być chodnik.
Że miało być więcej. Tak, tak.
A wyszło na to, że jest kilometr 200.
200.
Proszę Państwa, do 2025 roku na pewno nie ma takiej możliwości, żeby ktoś Wam tutaj zrobił i poszerzył chodnik. Bo są już dokumenty na to, są pewne uzgodnienia z RID jest, inwestor jest wyłoniony, także możecie sobie powiedzieć, że nie ma nadziei żadnej. Jeśli Wam ktoś tu będzie obiecywał, że się da teraz, na tym etapie, nie ma takiej możliwości.
Nie da.
7 lat, 7 lat jest przede wszystkim gwarancja tej drogi. To jeśli gmina by się podjęła, że na tym odcinku by chciała Wam jeszcze zrobić w późniejszym czasie i terminie projekt dodatkowy, to też wykonawca, który tą drogę robił, przerzuci, o ile wyrazi zgodę, przerzuci na gminę gwarancję.
No to się domyślam.
Problem jest taki, że gmina Chełmiec, ogólnie wszystkie gminy mają podpisane umowy ze starostwem powiatowym, że 50% partycypują w kosztach i plus gmina wykonuje projekt. To na etapie takim, gdzie gmina doskonale wiedziała o tym, tu w kurierku pan wójt chwali się w 2021 roku, że będzie 2 kilometry, to nie wiem, jakim cudem się stało, że macie kilometr 200. Bo pierwszym priorytetem dla mieszkańców, co jest najważniejsze? Bezpieczeństwo. Drogi, chodniki, woda, kanalizacja. Po drodze,
Wystarczyłoby pobocze zrobić w ten sposób, jak tu jest teraz, czyli bez kostki.
Tak. Same
Okrawężnikować, nic więcej.
No jest, tylko zwykły taki najazdowy.
krawężnik i to już...
Wtedy nie ma ingerencji, znaczy nie w ogóle krawężnik, nie ma ingerencji wtedy w asfalt, a gwarancja nie obejmie wtedy tylko pobocza.
Na Korzannej tak jest, nie?
No.
To jak zrobiła Korzanna, tak.
I myślę, że Koniszowa też tak będzie miała. Tutaj z Podjedowej Góry.
a czy państwo interweniowaliście u swojego radnego, czy u pana wójta?
Tak, teraz jest wysłane, raczej no, daliśmy pismo z podpisami.
Tylko teraz.
Znaczy no, teraz. Powiedział, że czeka na odpowiedź w starostwie i w gminie, no i że możliwe, że się da.
Kiedyście się dowiedzieli o tym chodniku, że on będzie tylko boczem?
Krótszy niż 2 kilometry.
Tak naprawdę.
Kiedy?
No.
Jak przyszli tam remontować, czyli jakieś 2 miesiące temu?
Że przyjechali do góry robić.
Tak. Wtedy zbieraliśmy podpisy.
Każdy się opierał na informacjach z gazetki, prawda? 2 kilometry.
Tak.
Wtedy zaczęliśmy zbierać podpisy, no może 3 miesiące jakoś tak. Zaczęliśmy zbierać podpisy.
No ale gazeta.
Sami Państwo widzicie, na etapie projektowania i rozmów pewnych inwestycji powinno się rozmawiać z mieszkańcami. Pan mówi, wolelibyście,
Nie było tego przepływu.
Nic nie było.
żeby zrobić chodnik lub zrezygnować z czegoś. To dlaczego się was tego nikt się was tego nie pytał?
Nie było żadnych konsultacji.
Dlaczego?
Nikt.
Nikt się nie
To
No przecież
pytał.
znaczy, jeśli chodzi o pomiar nawet działek, które przejęli na zasadzie ZRID-u, czy tam ustawy, specustawy, to nawet nie przyjechali, bo umówiony był termin, specjalnie urlop brałem z Krakowa.
to było w covidzie. Tak. Przecież mierzyli bez Tak, nie przyjechali, bo
Nikt się nie wstawił, bo rzekomo był COVID, a potem była cisza, pomierzyli sami bez nas, co jest też niezgodnie z prawem.
COVID i
W tym przypadku więcej pani by, myślę, wydaje się, żeby pani załatwiła, gdyby pani siadła ze mną w samochód, zawiózłbym panią do Powiatowego Zarządu Dróg, idziemy do pana dyrektora i rozmawiamy face to face i pani mówi w oczy.
tydzień może.
Proszę panią, to będzie tak, umawiamy się w terenie, jedziemy w teren i ja pani prawdę powiem, czy się da, czy się nie da. Bo takie przerzucanie pismami to tu nic nie daje. Nic nie daje.
Gdzie długa droga.
Nic nie daje. To jest wydłużenie drogi. Ale naprawdę powiem, jeśli chodzi o Powiatowy Zarząd Dróg, to są fachowcy z prawdziwego zdarzenia.
Także siadaj, Kinga jest. A czy Sylwia?
Tam pani wchodzi, nikt panią nie okłamie.
Dla mnie szokiem jest w XXI wieku remontować taką drogę, a nie zrobić chodnika do końca.
Czy jest coś do...
Zostawić taką prowizorkę.
To jest dla mnie to po prostu dziwne.
No i kolektora na kanalizację.
Ale przede wszystkim ta droga jest na całe życie.
No.
Ta droga, proszę państwa, jak jest zrobiony chodnik, to wasza miejscowość zyskuje w oczach i na wartości.
Tak, mamy Jodłową Górę.
W oczach i na wartości. Jest piękny, malowniczy teren.
Tak. Tak.
Piękny, malowniczy teren.
Przecież ludzie przyjeżdżają tutaj specjalnie na grzyby, żeby ten, no nie, jak przejdą?
Jeden by się przeszedłby się na spacer, ale ja pójdę żeby...
Kanaliza tutaj by fajnie funkcjonowała, bo wszystkie te domy są, można było w jeden kolektor połączyć.
Nie dbają o nas w ogóle.
Przecież zagroda i Długa Góra by się podłączyły wszystko.
Ale
Oczywiście.
Bez przepompowań.
nie wiem, jak w niedzielę pani Mikowa powiedziała, że już czekają chyba 2 czy 3 lata na ten drugi etap ich podłączenia do domu. Jakieś problemy tam mają z gminą. Nie mogą ludzi przyłączyć na drugim etapie, tak.
A teraz te niebieskie, a teraz te rury, co wierci niebieskie, to nas.
Nie, nie, to
Niebieskie to woda.
Woda, nie?
jest woda.
No ale pan wójt cały czas mówi, w RDN-ie, w wywiadach mówi, że kanalizację mamy, całą gminę skanalizowaną.
Drugi etap w Paszynie nie funkcjonuje.
Jasne.
Podobno.
Całą skanalizowaną.
A my jesteśmy odrzuceni
A my, tak,
Co, gminę?
niestety.
w 10.
Paszyn nawet w 1/4 nie jest.
No to niech się tu przejedzie, bo tutaj nie ma, no niestety.
Nawet
Jak jest Paszyn?
W ogóle praktycznie nie ma.
1/4, nie wiem czy terytorialnie.
Ale nie, no nie, miejscami jest podwójnie, bo przydomowe są i
Ja nie wiem, kto tam ma kanalizację. Jest.
Że w Ardenie się wypowiadał.
kanalizacja.
Wypowiadał się pan wójt, no.
Że jest cała gmina już?
Tak, tak.
Tak, że tutaj
Tak.
Cała
No
Cała, no.
kanalizacja,
to widocznie
gmina.
chodniki na...
on nie zna Paszyna.
Może my nie mieszkamy właśnie w gminie
Później
Wy nie jesteście w Paszynie.
Chełmiec, no bo tak mi też pani powiedziała.
powiedział, że może w 5 miejscowościach.
To się kończy.
Ja przeliczyłem te miejscowości, które
Jakieś białe plamki się trafiają.
Gdzie chodnik się kończy, to kończy się Paszyn.
w ogóle nie mają, to jest 10 miejscowości.
Tak, tutaj już jest co innego.
A tak wy tutaj mówicie, jest 1/4 skanalizowana.
Tak jest.
Czy są miejscowości, które w ogóle nie mają?
Tak, 10 miejscowości jest.
No to jak można mu twierdzić, że jest cała gmina?
To...
No cała gmina, że 5 miejscowości. To tak zależy w jakim dniu, jaki humor ma pan wójt i jaki...
A to na jednym tym było, że Klęczany przyniosły dochód
Zależy co są.
Proszę państwa, jest jedna podstawowa zasada.
17 milionów, za chwilę 10 milionów.
Jeśli zawsze mówisz prawdę, to tą prawdę powiesz. Jeśli powiedziałeś raz, że jest 10, będzie zawsze 10.
Jeśli idziesz do kolejnego wywiadu za 2 miesiące, nie pamiętasz, czyś mówił 10 czy 12, bo jak było kłamstwo. Gdyby pan wójt mówił zawsze prawdę, to zawsze było 10, 10, 10. Raz jest 10, raz jest 5, o 10 nie mówi.
No ale ja na tym wywiadzie.
Raz mówi, że na 5 palcach można policzyć, raz mówi, że na 10.
On się wzoruje, cała prawda, całą dobę.
O, rozumiesz, że powinien.
Ale siądźmy i zacznijmy rozmawiać. Siądźmy ze strażakami, ze sportowcami i z mieszkańcami. Siądziemy przy stoliku i powiemy, panowie, nie gniewajmy się. Zróbmy coś dobrego dla naszej miejscowości. To co robimy wcześniej? Inwestujemy w chodnik i w tą drogę? Wypowiedzą się strażacy, wypowiedzą się sportowcy i nikt do nikogo nie będzie miał pretensji. A za chwilę, jeśli te chodniki i drogi zrobimy, siadamy do stołu i mówimy, panowie, co robimy ze strażakami? Budujemy, co budujemy? Budujemy coś straży, czy kupujemy samochód, czy
Czy rozbudowujemy strażnicę, czy
rozbudowujemy strażnicę, czy rozbudowujemy klub sportowy i tyle.
budujemy jakiś klub, czy świetlicę. Tu nie ma takiego wpływu na bezpieczeństwo.
To jest rola mieszkańców. Nie można sobie na siłę, bo że ktoś przyjdzie, będzie wymuszał. Priorytet,
Ja mówię, mieszkańcy
Bezpieczeństwo.
woda, bezpieczeństwo
wszystkich jest bezpieczeństwo.
Kanalizacja.
i kanalizacja. To musi być w pierwszej kolejności. To musi być w pierwszej kolejności. To nie wiem, żebyście pukali, denerwowali się. Wy macie swoją pracę, wy sobie macie chodzić spokojnie do pracy, a nie się denerwować.
Myślę, że to, co pan Stanisław powiedział.
Bo dzięki waszym podatkom wójt dzisiaj jest i bardzo dobrze zarabia. I powinien was niestety szanować.
Dlatego też liczymy na zmianę 7 kwietnia.
Szanować. A ja z paniami, jeśli panie chcą, pojedziemy,
I trzymamy kciuki.
No może być w kontakcie.
cztery oczy sobie porozmawiacie na spokojnie, nie mam najmniejszego problemu i się przekonacie. I nie chciałbym, żebyście żyły nadzieją.
Wesoły to już
Powie wam, to fachowcy wam powiedzą prawdziwie.
Myślę,